otwarty na ścianę. Przy okazji wytworzyła tak niskiej jakości elity polityczne, że oni nie są już dzisiaj w stanie w zasadzie zrobić niczego konstruktywnego i niczego dobrego. Więc z trzecią RP należy się pożegnać. Polacy zostali pozostawieni sami sobie i w tej chwili muszą się już organizować. To jest tego typu sygnał.
No tak.
Dlaczego nie ma konkretów? Dlatego, że na tych dwóch projektach medialnych się nie skończy. Będą uruchamiane kolejne rzeczy, ale też muszę powiedzieć rzecz najważniejszą. Mianowicie nic się nie odbędzie bez udziału społeczeństwa. W związku z tym to rozciąganie w czasie jest związane z nieustannymi rozmowami. Te rozmowy się toczą najczęściej w formach niefilmowanych i nienagrywanych. Po prostu rozmaite osoby ze sobą rozmawiają, w jaki sposób, co w którym momencie, co powinniśmy konstruować. Za chwilę się pojawią również takie projekty edukacyjne, ale znowu w jakim tempie będziemy w stanie do tych zainicjowanych projektów przyciągać kolejne grupy społeczne, to tego nie wiemy. To jest pewien proces i tutaj bardzo, ale to bardzo ważne będzie zaangażowanie. Nie ukrywam, na razie dosyć dobrze wychodzi angażowanie ludzi starszych, osób no, w wieku przedemerytalnym, emerytalnym, natomiast dużo trudniej jest nam angażować ludzi młodych i no, oczywiście, że stworzymy projekty kierowane do ludzi młodych, będzie nam zależało na jakimś zaktywizowaniu młodych ludzi, przede wszystkim uświadomieniu młodych ludzi. To jest po prostu pewien proces. I teraz, jeżeli ktoś w sensie świadomości wyprzedza ten proces, to znaczy wie, że z trzecią RP wie już bardzo dobrze, nie należy wiązać nadziei, świetnie zna historię, wie świetnie, że to nie żadne Niemcy i nie żadna Rosja, a nawet nie jacyś tam Anglicy, że to jest historia po prostu głębsza i że tą historię głębszą należy sobie uświadomić. Jeżeli ktoś już to wszystko wie, no to pozostaje tylko dołączać do nas w rozmaitych formach ze swoją aktywnością. I dodam do tego tak, wprowadzanie jednej osoby do takiej współpracy z nami to jest proces, który trwa od 2 do 3 miesięcy. I tego, zdaje się, nie da się załatwić szybciej, przynajmniej na razie. To jest po prostu, to wszystko trwa, to są rozmowy, musimy się poznać, musimy się nawzajem zrozumieć.
Rozumiem.
Ja dodam jeszcze więcej, musimy się polubić, więc to nie jest wszystko takie proste i oczywiste.
No tak.
Marek,
Więc my mamy taki program, Tak?
Nie, ja mówię, Marek, tak ładnie to...
Przepraszam.
Słyszysz nas? Słyszysz?
Jest opóźnienie, jest opóźnienie.
Aha. Czy mówię, że ty tak ładnie to ująłeś, takimi pięknymi słowami, ja bym to określił, są zdrajcy, nie zasługujący już na nic, nawet na piękne słowa, bo oni po prostu spuścili Polskę tak jak w kiblu się spuszcza wodę w tej chwili i tak naprawdę zostaną wycofani przez tą, jeżeli już mówimy o twojej książce o bestie, prędzej czy później zostaną wycofani, a Polacy zostaną sami na lodzie, tak jak to było przed rozbiorami, po rozbiorach i po drugiej wojnie światowej, nie?
Tak, słyszę.
Zostaną sami na własną, no, na łaskę kogoś tam, nie? Więc ty to tak ładnie ująłeś, ale my z Zygim z zagranicy możemy zaatakować.
Ale tak, ale
To są zdrajcy, to są chamskie, chamskie istoty, które po prostu z własnej prywaty, czy też z własnych głupoty zdradzają no, polski naród.
To się zgadza, Andy. Ale wiecie co, w tym wszystkim powiem wam tak,
znaczy zdradzają, no niestety tak.
obserwuję od samego początku, bo się zaangażowałem w narrację Salonu Ludzi Wolnych. Ona jest na moim kanale Zygi Texas już od prawie roku. I wiecie co, czuję zniecierpliwienie, ogromne zniecierpliwienie ludzi, którzy jakby no, piszą do mnie wprost, więc powiem to takimi słowami, jak piszą, że wydaje im się to już mieleniem tej samej mąki po raz dziesiąty, a żyjemy w czasie, który nam ucieka, więc pytania są konkretne. Co dalej albo co zrobić, aby było dalej? I nasz tytuł tej audycji mamy taki, że czekajcie, bo dokładnie tak, pożegnanie z trzecią RP, dlaczego już teraz? A mój pierwszy widz na moim kanale zapytał, dlaczego dopiero teraz? Więc dlaczego dopiero teraz? Czy można to przyspieszyć?
To znaczy najpierw odpowiedzmy, dlaczego dopiero teraz, a później będę odpowiadał, dlaczego teraz. Dlaczego dopiero teraz? Dlatego, że wcześniejsze próby zaktywizowania ludzi zakończyły się niepowodzeniem. Muszę to od razu powiedzieć. Czyli jest to proces głębszy, proces społeczny, pewien proces dojrzewania. Większość osób oczekuje, że no, pojawi się jakiś oddział cudownych, niezwykle sprawnych osób, który zacznie wszystko w niezwykle sprawny sposób organizować, ale taki oddział po prostu się nie pojawił. I teraz Na pytanie, czy wiadomo, co trzeba robić, odpowiadam tak, wiadomo aż do bólu, czyli to co trzeba robić, to w tej chwili bardzo dobrze wiemy. Natomiast w jakim tempie społeczeństwo będzie włączało się do konkretnych działań, to tego nie wiemy. I bez społeczeństwa, znaczy przynajmniej bez niewielkiej grupy osób, która się w to w pełni zaangażuje, no bez tego nie ma mowy o przesunięciu się do przodu. Czyli jeżeli mówimy w kategoriach budowy nowego państwa, no to trzeba mieć wyobraźnię, co to znaczy budowa nowego państwa. To znaczy zupełnie inna świadomość, a przynajmniej zupełnie inna świadomość elit. I nawet jeżeli te elity będą liczyły powiedzmy kilkaset osób albo kilka tysięcy osób, no to nie, to też jest pewien proces. I to musimy sobie jak gdyby pewne rzeczy przegadać w obrębie tych kilku tysięcy osób, dlatego że w ramach do tej pory, w ramach tego, co nazywaliśmy antysystemem, było bardzo, ale to bardzo dużo takiego, no nie chcę tego nazwać blablaniem, ale takie,
Mhm.
no takie bla bla o szczepionkach albo o tym, albo o tamtym, jakieś historie dotyczące fragmentów. A tu nie chodzi o fragment, chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że to państwo, którym jest trzecia RP, idzie na ścianę. I teraz ja mówię pewną rzecz dla mnie oczywistą, ale to nie jest oczywiste dla antysystemu, który w międzyczasie przygotowywał się do wyborów w obrębie trzeciej RP. Wiadomo, że te wybory niczego nie zmienią. Wiadomo, że te wybory, i już nie chcę podawać przykładów tych partii, które muszą zawieść, no bo nie są w stanie żadnego pozytywnego ruchu wykreować. I nie będę już się posługiwał tym biednym Sławomirem Mentzenem, ale to jest dobry przykład. Nie będę się posługiwał, dobry przykład tego, że no tu nic skutecznego nie zajdzie, dopóki nie zajdzie głęboka zmiana w Mentzenie, w samym Sławomirze Mentzenie. Ale jak wywołać głęboką zmianę w Sławomirze Mentzenie? Być może on w ogóle nie odczuwa potrzeby tej zmiany, bo czuje się bardzo sprytnym człowiekiem. Dokładnie to samo mógłbym skierować do tego szefa JPP, on się nazywa, no ten burmistrz Siemianowic Śląskich,
No tak, też ciekło.
prezydent,
Prezydent Siemianowicz.
Tak, uciekło mi to nazwisko, Piech, Rafał Piech. No to to samo można skierować do Rafała Piecha, czyli to są ludzie tacy błąkający się na marginesie trzeciej RP, ale w sumie zaczynają robić za popłuczyny tej trzeciej RP. Oni w ramach tego systemu, nawet gdyby mieli dobrą wolę, a w to śmiem wątpić, nie są w stanie wykonać żadnej pozytywnej zmiany. To znaczy, że siła złudzeń w społeczeństwie jest ogromna. Ja pamiętam dyskusję na temat Rafała Piecha w okresie tuż przedwyborczym, czyli około roku temu. No i to były gorące dyskusje pod tytułem, czy ten człowiek jest w stanie coś pozytywnego zrobić, ale oczywiście nie jest. Od początku to jest zanurzone w służby, od początku to jest zanurzone w bardzo złe sosy, od początku są to, zresztą to samo dotyczy Mentzena i tak dalej. Więc od początku nie są to ludzie, którzy są w stanie zaproponować cokolwiek konstruktywnego. W tej chwili się pojawia taka postać, która się nazywa w tym polskim antysystemie, która się nazywa Artur Bartoszewicz. No i znowu ten człowiek wydaje się niespójny, to znaczy z jednej strony podaje radykalne programy na pozór, ale z drugiej strony podczas tej operacji socjotechnicznej
Pamiętaj, Marku,
C19 całkowicie stanął.
pamiętaj, że jesteśmy na YouTubie, także wiesz, <laughs> ceć słowa.
No to dobrze, dlatego uważam na słowa.
Także no tak.
Operacja socjotechniczna, więc podczas tej operacji socjotechnicznej brał udział po stronie sprawców i to brał udział w formach kompletnie bezrefleksyjnych. Obecnie wypowiada się albo z powodów pragmatycznych, albo z innych powodów z jakimś niezwykłym szacunkiem do obecnej polityki Izraela, no, która to polityka, zwłaszcza ta w wydaniu Netanyahu, budzi ogromne wątpliwości. No i tutaj jak gdyby pojawia się pewien problem, czy możemy, i nie ukrywam, na przykład to jest jeden z dylematów, czy powinniśmy się z panem Arturem Bartoszewiczem spotkać przed kamerami i jak gdyby rozstrzygać między sobą tego typu dylematy, co to znaczy wiarygodność, co to znaczy...
Nasz przemysł bije się.
Czekajcie, że nie, sorry, bo ja tu niechcący włączyłem film o tym Bartoszewiczu, który mi przysłał jeden z naszych słuchaczy, Mateusz Jaroszewicz, nagrał ten film i on tak w ogóle, oglądnijcie go sobie, on super tłumaczy, kim jest ten człowiek.
Słucham?
Kto stoi za Bartoszewiczem, dlaczego walczy za wielkie koncerny farmaceutyczne. Dla mnie ten człowiek jest, on nawet może przepraszać 1000 razy, zhańbił się, I <laughs> wybranie go na jakiegokolwiek prezydenta, czy jakąkolwiek jakiego reprezentanta narodu po prostu nie wchodzi w grę. Ja myślę, że te opozycyjne grupy już zdają sobie sprawę, z kim jest ten człowiek. Oglądnijcie sobie ten film, bo jak ja nie wiedziałem, kim jest ten człowiek, ale jak sobie oglądnąłem i słuchajcie, on tutaj się, to jest taki pozbierany plik jego wypowiedzi z przeszłości, to jest Mateusza, no to po prostu ja nie chcę w ogóle nawet, nie chciałbym z nim rozmawiać, nie, z takim człowiekiem. To jest jakiś pajac wypuszczony przez globalistów, ukryty, który promuje po cichu firmy farmaceutyczne, no i Izrael, a my wiemy, że Izrael jest nielegalnym państwem, które nie powinno istnieć. To jest syjonistyczne państwo, które zostało stworzone po II wojnie światowej do tego, żeby no, robić zamęt. Więc jeżeli ktoś tak myśli i nie zdaje sobie z tego sprawy, to albo nas oszukuje, albo po prostu jest no, na smyczy kogoś. Nie?
Andy, a pozwolisz, ja może chciałbym odejść trochę od personalnych kwestii, a skupić się na tym, co ty, Marku, powiedziałeś przed chwilą, 5-10 minut temu. Otóż jakby podsumowałeś tą opozycję, taką, ja twierdzę, kontrolowaną opozycję, między innymi pana Piecha, Mentzena i tak dalej, i tak dalej, twierdząc, że oni nie mają szans, ona jest kontrolowaną opozycją, czyli jest pod kontrolą. I teraz sam siebie zapytuję, jaka jest twoja propozycja, twoja i twojego zespołu całego i czym ona się różni od tych propozycji, które płyną z tej opozycji kontrolowanej. Inaczej mówiąc, dlaczego twoja propozycja ma się udać, a ich nie?
Więc myśmy po pierwsze, ja powiem tak, po pierwsze mamy papierki lakmusowe i zaraz podam pierwszy papierek lakmusowy, który pozwala odróżniać, kto jest kim i kto idzie w którą stronę. Pierwszym przykładem papierka lakmusowego jest nasz twardy postulat, który jest fundamentem tego nowego państwa, mianowicie likwidacja wszystkich partii politycznych. I ten postulat niestety odbiera pewne pole do gry wszelkim manipulatorom, no bo likwidacja partii politycznych powoduje, że może powstać coś, co jest ciężkie, niemożliwe wręcz do sterowania, dlatego że to rozbija jednak proces decyzyjny na ogromną ilość podmiotów, czyli tyle, ile będzie gmin. Gmin w Polsce będzie ponad 2,5 tysiąca o wielkości zdefiniowanej i gmin zamienionych w jednomandatowe okręgi wyborcze. No i to spowoduje, że Ten proces będzie z punktu widzenia wszelkich Mossadów, ABW, CIA nie do skontrolowania. No to to oznacza pierwszy postulat, wymknąć się spod wszelkich manipulacji. I tych postulatów będzie dużo, to znaczy będą też takie dotyczące na przykład pewnych ograniczeń dla osób zbyt głęboko zanurzonych w patologiczny system trzeciej RP. No to będzie dotyczyło też przekroczeń prawa w obrębie trzeciej RP. Czyli o tych rzeczach mówimy otwarcie. Po drugie, jako jedyni mówimy otwarcie o pożegnaniu się z trzecią RP, to znaczy nie chcemy być częścią tej trzeciej RP w żaden sposób, w żadnej części.
To fakt.
Krótko mówiąc, całość oceniamy jako patologiczną, włącznie z tą częścią antysystemu, który grzecznie się wpisał w tą trzecią RP albo wręcz się w tym urządził, dlatego że część antysystemu zajęła się robieniem kasy po prostu, zarabianiem pieniędzy i to zarabianie pieniędzy jest przykryte pewną cienką warstewką ideologiczną pod tytułem, bo oni sprzedają złe leki, a my sprzedajemy dobre leki i tak dalej, i tak dalej.
To fakt. Lepsze.
Ale de facto jest to zarabianie pieniędzy i głębokie urządzenie się w tym systemie. I dlatego jeżeli ktoś powtarza, że on zmieni tą całą trzecią RP, ale dajcie mu 300 tam iluś posłów, żeby on zmienił konstytucję, to on już sobie poradzi, no to w ten sposób można sobie powtarzać w nieskończoność, bo to nie jest żadna metoda na nic. Żadne służby mu nie pozwolą na uzyskanie, na wykreowanie 360 uczciwych posłów, którzy zechcą, zresztą nie wiem czy uczciwych, ale takich, którzy zechcą głosować tak, jak ten ktoś sobie zażyczy. To po prostu to są bajki. I teraz my się żegnamy z trzecim, tak?
Marku, czy można by to podsumować tak, że twoja propozycja i propozycja twojego całego zespołu polega na zmianach systemowych, a nie kosmetycznych?
Marek chyba ma jakieś opóźnienie. Marek, czy ty słuchasz nas?
No zdecydowanie. My mówimy...
Marek, czy ty nas słuchasz na YouTubie, czy słuchasz nas przez te połączenie? Bo chyba ty słuchasz nas przez YouTube. Weź, wyłącz głos w YouTubie, bo masz dlatego opóźnienie. Wyłącz głos w YouTubie i tylko słuchaj nas przez te połączenie.
Moment, momencik, momencik.
Bo na YouTubie jest kilka sekund opóźnienia, ty po prostu nas nie słyszysz w realnym czasie. Chyba, tak mi się wydaje.
Ja wiem, tylko się zastanawiam, jak to zrobić, bo ja mam tutaj włączonych sporo.
Wyłącz, po prostu wyłącz głos.
Momencik.
Zatrzymaj YouTube'a, zatrzymaj YouTube'a.
Nie to, że zatrzymaj, tylko po prostu kliknij, żeby na ten głośnik, żeby nie był aktywny.
Ach, głośnik.
Tak, bo ty nas słuchasz przez YouTube prawdopodobnie.
Dobrze, teraz?
Teraz nas słyszysz w tym samym...
Słyszysz nas teraz? Teraz nas chyba nie słyszy,
No teraz nic nie słyszę, nie.
Aha.
bo wyłączył głośnik na Ninży.
No to włącz jeszcze raz, bo <laughs> sorry.
Nie, włączyłem głośnik, to wówczas nie słyszę. Nie.
No dobra, teraz...
Nie, spróbujmy kontynuować w ten sposób.
Poradzimy sobie.
To znaczy ja słyszę...
Spróbujmy kontynuować, więc to moje pytanie o podejście twojego zespołu, twojego i twojego zespołu. Czy ta zmiana ma polegać na zmianie całego systemu, łącznie z politycznym, czy też tylko takich zmianach trzeciej RP? Odpowiedź jest oczywista, bo taki jest tytuł naszej audycji, ale czy mógłbyś króciuteńko to zarysować?
Tak. Znaczy przede wszystkim to oznacza budowę państwa od podstaw i to oznacza jeszcze jedną rzecz, zero ciągłości prawnej i zero ciągłości historycznej z trzecią RP.
To są konkretne.
Trzecią RP traktujemy jako przedłużenie PRL-u. Krótko mówiąc, stąd ta agentura z Donaldem Tuskiem na czele i z Morawieckim na czele, czyli te niewyjaśnione sprawy, dlaczego oni się znajdują w archiwach Instytutu Gałka, dlaczego prawdopodobnie znajdują się w archiwach wszelkich w Moskwie i we wszelkich <laughs> archiwach w Waszyngtonie, no bo to była istota systemu trzeciej RP, czyli obsadzać ludzi agenturą i mógłbym wymieniać cały szereg tych znanych nazwisk, rzekomych bohaterów, którzy po prostu byli agentami. To była bezczelna i jeszcze taka wredna i prymitywna agentura. Co więcej, to była agentura poskładana z ludzi, z których funkcjonariusze SB, ci komunistyczni, mogli jeszcze drwić. To znaczy byli to ludzie na tyle niskich lotów, żeby można ich było traktować jak śmieci. No bo to dawało SB-cji czy funkcjonariuszom SB to poczucie przewagi. To znaczy, że jeżeli taki człowiek, którego oni traktują jak człowieka no niższej, dużo niższej kategorii, zostaje rzekomym bohaterem, no bo da się uruchomić ten mechanizm plotki, mechanizm medialny, który tych ludzi kreował do jakichś takich ról, a ci ludzie później spełniają no fatalne role, bo de facto niszczą państwo polskie i niszczą jak gdyby fundamenty tego państwa i niszczą społeczeństwo. To, co oni w tej chwili robią, Co powinno powiedzieć Polakom przede wszystkim, w którym punkcie są, to jest ten nieprawdopodobny napływ ludzi kolorowych do Polski, który jest organizowany przez agenturę esbecką udającą polskich polityków. Oni po prostu robią to na polecenie globalistów, czyli robią to na polecenie satanistów. To nie ma żadnego sensu gospodarczego, to nie ma żadnego sensu ani propaństwowego, ani propolskiego, ani pragmatycznego. No to jest ściąganie kolorowej ludności, którą Polacy będą utrzymywać. Podobnie zresztą jak ich całe to zaangażowanie w awanturę wokół Ukraińców, wokół tego Żeleńskiego, wokół tego prymitywa, którego ostatnio, ukraińskiego prymitywa, którego ostatnio odwołano ze stanowiska ministra spraw zagranicznych, czyli jakiś ukraiński prymityw dyktował tej polskiej agenturze SB, co oni powinni myśleć, co oni powinni robić. No i oczywiście ta esbecka agentura bez cienia jak gdyby refleksji to wszystko wykonywała. Także w stosunku do trzeciej RP możemy tylko odczuwać pogardę. Co więcej, w tej chwili odzywa się nawet w mainstreamie takie zdziwienie, że Tusk otwarcie zapowiedział, że będzie prawo kopał, niszczył, lekceważył i że ma w nosie już wszelkie pozory, jeżeli chodzi o zachowywanie prawa. No to jeżeli ma się wszelkie w nosie zachowywanie nawet pozorów co do zachowywania prawa, to znaczy, że całe państwo będzie demontowane. I teraz myśmy jako pierwsi w antysystemie dali sygnał, nie chcemy tworzyć żadnej partii politycznej, ani dobrobytu i pokoju, ani niedobrobytu i wojny, ani w lewo, ani w prawo. Po prostu nie będziemy tworzyli żadnej fikcji, ani na polecenie służb niemieckich, ani na polecenie jakichkolwiek, ani na polecenie służb izraelskich. Nie wykonujemy żadnego polecenia. Uważamy, że ten byt państwowy jest tak spatologizowany, że należy tą historię zakończyć i my ją kończymy. I dopiero w momencie, w którym Polacy sobie uświadomią, że ten absurd należy z Tuskiem i Morawieckim i prawdopodobnie z Kaczyńskim, Jarosławem, który zagadki 10 kwietnia do dzisiaj nawet nie ruszył. Zasłonił się kolejną kreaturą o nazwisku Macierewicz, kreaturą, mówię to z pełnym tego jak gdyby z otwartą przyłbicą. I ten Kaczyński zasłaniający się rozmaitymi kreaturami esbeckimi no, udającymi bohaterów, no to to jest ten wymiar trzeciej RP. Nie mam litości nie miałbym litości ani dla tych wszystkich wokół Donalda Tuska trzaskowsko podobnych, ani dla tych wokół Kaczyńskiego Morawiecko podobnych. To jest bardzo podobne do siebie towarzystwo, które będzie zawsze skoncentrowane na złodziejstwie. A dlaczego na złodziejstwie? Bo niczego innego ci ludzie nie potrafią. Dlatego w społeczeństwie budzi obrzydzenie ta cała Krynica, która jest w Polsce nazywana polskim Davos, ale to jest tak naprawdę spotkanie polskich złodziei. Tam o niczym innym się nie myśli, tam wszystko jest fikcją, tam wszystko jest udawane. To nie prowadzi do żadnej działalności. Teraz, czy da się z taką diagnozą, czy da się budować? Ano da się, tylko nie można tego zrobić przy pomocy piórka i przez takie zamiatanie piórkiem, to znaczy, że wejdziemy w jakiś dialog, w którym w wyniku procesu sądowego, nie wiem, pozwolą nam, no nie wiem na co, na zapalanie światła o godzinie 20 na przykład, czy tam na coś. To będzie ciągła walka z tym państwem, żeby pozwolili nam oddychać, żeby pozwolili nam hodować kury, albo żeby pozwolili rolnikom hodować krowy i na przykład i pobierać od tych krów mleko. Tu na każdym kroku wszystko będzie utrudniane, a i w momencie, w którym Polacy sobie uświadomią, że tu wszystko jest takim wydzieraniem tej esbeckiej agenturze czegokolwiek, dopiero w tym momencie zaczną się naprawdę organizować. Ale na razie jeszcze Polacy tego nie rozumieją. I teraz, czy pokażemy przykłady pozytywne? Tak, za chwilę będziemy pokazywali przykłady pozytywne, ale nie znowu w tym sensie, że się koncentrujemy na audycjach czy na czymś, koncentrujemy się na powolnej zmianie świadomości u tych Polaków, którzy chcą podjąć działanie. Tacy Polacy, którzy zechcą podjąć działanie, muszą być niesieni bardzo taką jasną, przejrzystą ideą i muszą być niesieni taką podstawową emocją, że chcemy, naprawdę chcemy to wszystko zmienić, że chcemy zbudować własne państwo.